Siema. Jak wiecie, za niedługo rozpoczyna się coś, czego nienawidzi każdy z nas, czyli szkoła. Rzecz, której musicie się uczyć, ale jest tam jedna, jedyna fajna rzecz, którą ja też lubię w szkole. Można grać z przyjaciółmi w piłkę. I to jest chyba jedna z niewielu rzeczy, którą każdy chyba raczej, każdy, no, każdy kto gra w piłkę, w takim sensie to mówię, yy, lubi szkołę. I no cóż, yy, niestety jutro zaczyna się znów szkoła. I ja do niej pójdę i no, jakby was, gdyby kogoś interesowało, yy, ogólnie to tak. Za niedługo, jeżeli będziecie tak dalej bardzo szybko wbijać te subskrypcje, za co wam bardzo, ale to bardzo dziękuję, yy, to, to wiecie co zrobię? To i jak wbijecie sto subów, co już nie jest takim wyzwaniem, jak kiedyś mi się wydawało i nawet myślałem, że jest to dla mnie niemożliwe, yy, to jednak może nam się to uda wbić. Więc co? Wbijajcie suby, to może zrobię swój serwer. Yy, jak będzie sto subów. I informacje o serwerze. No co no. Nie będzie tam jakichś trybów, pierdylionów trybów jak na każdym innym serwerze. Tylko będzie to normalny, po prostu zwykły serwer. No wiecie, jakby będzie tylko jeden tryb, czyli no, y, od razu się będziecie respić, serwer się będzie nazywał Sword M C, od razu będziecie się respić i będziecie mogli tam, będziecie mogli tam tworzyć różne drużyny, robić po prostu wszystko, co wam się wymarzy. No po prostu robić wszystko. Yy, dlatego ja wam będę polecał wbijać, I P wam wtedy podam, jak już będzie ten serwer cały gotowy. Bardzo duża dia- ruda diamentów przy okazji. Tutaj jak było sobie gram na takim świecie. Yy, no co, yy, myślę, że będzie się opłacało tam grać. Będą różne eventy. Ja będę wam dawał itemy jako widzom, wam będę dawał. I myślę, że nie będziecie się tam w ogóle nudzić.
Dlatego no cóż, jak wyjdzie serwer, to serdecznie zapraszam. A, no, a wy zostawcie suba, jeżeli chcecie, żebym ten serwer mi się udał. Zawsze marzyłem o tym, żeby zrobić serwer dla widzów. I wreszcie będę mógł to zrobić. Yy, dlatego no cóż, yy, zostawiajcie suby, bo już niewiele zostało. Ja się z tego powodu bardzo, ale to bardzo cieszę. No, a więc jeszcze wracając do tematu. Teraz filmy będą się pojawiać trochę rzadziej, bo już teraz chodzę do <laughs> czwartej klasy, to już nie będzie takich cacanek jak wcześniej. Dlatego, no cóż, wiecie, wiecie jak to jest, jak chodzi, jak jesteście ode, jeżeli jesteście ode mnie starsi albo w moim wieku. No, nie jest tam łatwo. Mm. I trzeba będzie po prostu się więcej też uczyć. Yy, dlatego, no co, yy, będzie trochę mniej nagrywania, ale za to filmy będą też bardzo dopracowane. Oczywiście zawsze filmy były dopracowane, no ale te będą jeszcze bardziej, że mimo, że będziemy, no, że będę rzadko wrzucał filmy, to przynajmniej będą dopracowane, co nie? Przynajmniej tyle będzie. Dlatego, no co, y, już nie gadam więcej, żebyście zostawili tego suba i lajka. Po prostu sam ja też chcę sobie pograć tam z przyjaciółmi. Będziecie mu-, zrobię sobie też drugie konto. Na głównym będę miał tam twórcę, admina i będę wam robił eventy, będę tam rozdawał na przykład jakieś itemy na start serwera. Yy, więc co, będzie się opychało wbijać na start serwera. Znaczy, no zawsze będę robił eventy, no ale na start serwera będzie po prostu więcej takich rzeczy. Właśnie normalnie kręcąc odcinek odnalazłem Trials Chambers. Bardzo dziwne. Bardzo dziwne. Dlatego ja sobie skraftuję diaksowego seta. Ten będzie jako zapasowy. I co, widzowie, no widzimy się. Następny odcinek będzie za... No za jakieś... No trochę mnie nie będzie, widzowie, niestety. Yy. Ale no cóż, filmy będą też dopracowane. Więc no. Yy. Wyczekujcie następnego filmu. A ja się z wami żegnam, nie, no niestety na trochę długi czas.
Dlatego ym, mam, że ja Wam życzę szczęśliwego roku szkolnego, samych dobrych ocen, jak najlepszych, jakie, mog- jakie ja mógłbym sobie wymarzyć. Yy, a więc co? Yy, już nie muszę, już myślę, że nie muszę aż tyle powtarzać. Stawcie tego lajka i suba, będzie wtedy faj, bardzo fajnie, będę się cieszył. Yy, I co no? Elo, ja się z wami żegnam.